Pani Marszałek, Wysoka Izbo, drodzy rodacy. Sejm pod przewodnictwem marszałka Szymona Hołowni to jest najważniejsze miejsce debaty publicznej i to jest miejsce, z którego powinny wybrzmiewać takie kwestie jak nasze bezpieczeństwo, obronność naszego państwa. Dlatego bardzo żałuję, że w momencie, w którym o takich ważnych rzeczach mówi pani minister, nie ma na sali na przykład pana posła Mentzena, który teraz gdzieś pewnie jeździ po Polski i nie odpowiada na pytania wyborców. Nie ma na sali lidera opozycji, pana Jarosława Kaczyńskiego, który teraz nie wiem co robi, ale gdy jest taka dyskusja, go tutaj nie ma z nami. Szanowni Państwo, ja jestem bardzo uspokojony słowami pani minister. Cieszę się, że koalicja piętnastego października w taki sposób działa, że jedno ministerstwo pani Pełczyńskiej-Nałęcz znajduje środki w Unii Europejskiej na ogromne wsparcie finansowe obronności naszego państwa, a z drugiej strony ministerstwo pana e, e, premiera Kosiniaka-Kamysza realizuje największy budżet, jeżeli chodzi o obronność i bezpieczeństwo naszego państwa w historii trzeciej Rzeczypospolitej. Dlatego jest, chciałem z tego miejsca podziękować w imieniu Polaków za to, że rząd realizuje takie kwestie w naszym, dla naszego bezpieczeństwa.
Dziękuję, panie pośle. Bardzo proszę zmierzać do końca. Dziękuję bardzo. Nie widziałam w tym pytania, ale jeżeli pani minister chce odpowiedzieć, to zapraszam. Pani poseł, pani minister Funduszy i Polityki Regionalnej, pani minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz.
To nie do końca było pytanie do mnie, to było pytanie do nieobecnych. Dlaczego nie chcą przyjść tutaj i zderzyć się w takiej realnej, merytorycznej dyskusji, co im się w zbrojeniach europejskich wspólnych nie podoba, co im się nie podoba w tym, że w Europie będzie bezpieczniej i że te zbrojenia są przeciwko Rosji. I myślę, że nie ma ich tutaj dlatego, panie pośle, odpowiadając na pana pytania, bo oni tak naprawdę się z nami zgadzają. Ja bym chciała usłyszeć tego, który by powiedział, że Rosja nie jest wrogiem, jest wrogiem, że Stany Zjednoczone, które wzywają Europę do zbrojenia, nie mają racji. Mają rację i Europa, która się zbroi przeciwko Rosji, nie robi słusznie. Robi słusznie. No więc nie ma ich, bo nie są w stanie zderzyć się z tą oczywistą prawdą. Dziękuję.
Dziękuję, pani minister. Przechodzimy do następnego pytania. Pytanie zada poseł Stanisław Tomczyszyn, Klub Parlamentarny Polskie Stronnictwo Ludowe Trzecia Droga, w sprawie opodatkowania podatkiem od towarów i usług dotacji udzielanych na realizację przedsięwzięć o charakterze sportowym i kulturalnym. A na pytanie pana posła odpowie podsekretarz stanu w Ministerstwie Finansów pan minister Jarosław Neneman. Zapraszam, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, takie bardziej konkretne pytanie. Wyrażając niepokój sygnałami o zmianie podejścia organów Krajowej Administracji Skarbowej do zagadnienia opodatkowania V A T dotacji udzielanych z budżetu państwa w obszarze sportu, zwracam się do pana ministra z, z prośbą o wyjaśnienie, czy wsparcie finansowe z budżetu państwa udzielane na organizację imprez i wydarzeń w dziedzinach sportu i kultury w formie dotacji celowej podmiotowi będącemu organizatorem imprezy sportowej lub kulturalnej podlega opodatkowaniu V A T. Odpowiedź na powyższe pytanie jest istotna zarówno dla udzielającego dotacji, jak i jej beneficjenta. Udzielający dotacji winien bowiem uwzględnić fakt jej opodatkowania V A T bądź braku opodatkowania V A T na etapie określania jej wysokości. Otrzymujący dotację celem prawidłowej realizacji przedsięwzięcia winien od początku mieć wiedzę, czy otrzymana kwota z uwagi na potencjalną konieczność odprowadzania jej części, nawet blisko jednej czwartej, jako V A T do właściwego urzędu skarbowego ulega automatycznemu pomniejszeniu. Jednoznaczne wytyczne w tym zakresie są niezbędne do prawidłowego wydatkowania oraz rozliczania środków publicznych pochodzących z udzielanych dotacji celowych, a także szacowania kosztów organizacji imprez sportowych lub kulturalnych przez ich organizatorów. Jest to szczególnie ważne w obliczu coraz bardziej realnej perspektywy organizacji w Polsce Igrzysk Olimpijskich, która wymaga niewątpliwie wypracowania jasnej i transparentnej architektury finansowej tego przedsięwzięcia. Dziękuję bardzo, oczekuję odpowiedzi. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Odpowiedź na pytanie pana posła, odpowiedzi na pytanie pos-, pana posła udzieli podsekretarz stanu w Ministerstwie Finansów pan minister Jarosław Neneman. Zapraszam, panie ministrze.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, tu, tu sprawy nie są takie łatwe. V A T jest trudnym podatkiem, jest to podatek zharmonizowany i zarówno z dyrektywy, jak i z V A T-u wynika, że jeśli pojawia się jakaś, jakaś dopłata, to jeśli ona wpływa na cenę, albo dwa przypadki są. Generalnie, generalnie wszystko powinno być opodatkowane, jeśli istnieje bezpośredni związek tej dotacji z ceną, albo jeśli istnieje świadczenie.